Cześć, siemaneczko, witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd roślin mirtowatych, czyli wszelkiego rodzaju eukaliptusów, kuflików, melaleuki i innych blisko spokrewnionych z tymi właśnie roślinami. I zaczniemy sobie tutaj od eukaliptusów cinerea, które przepięknie po przesadzeniu zaczęły się rozrastać. Naprawdę bardzo ładne, zgrabne sadzoneczki. Rosną sobie bardzo przyjemnie, nic się z nimi złego nie dzieje, aczkolwiek u niektórych egzemplarzy zauważyłem, że atakuje je pleśń, co jest dziwne w przypadku szczególnie eukaliptusów, bo olejki eteryczne powinny je przed tym uchronić, aczkolwiek widzę, że coś tutaj się złego zadziało. Nie dzieje się tak natomiast w przypadku tutaj, to jest akurat melaleuka viridiflora. Ona rośnie fajnie, zwłaszcza po przesadzeniu do nowych doniczek. Zobaczcie, są naprawdę super sztywne liście. Roślinka radzi sobie bardzo dobrze. Obok niej kalistemon. To jest kalistemon pallidus. I zobaczcie, ten pallidus również charakteryzuje się bardzo sztywnymi liśćmi. Jest to wysoce mrozoodporny yy, kuflik, ponoć wytrzymujący temperatury nawet do minus kilkunastu stopni. Także jestem bardzo ciekaw tej roślinki, bo będzie ona doskonałym towarzyszem dla rosnących na zewnątrz eukaliptusów. Eukaliptus cinerea dla przykładu do minus dwunastu wytrzymuje, także całkiem wytrzymała roślinka i przy dobrym osłonięciu jej na zimę powinna spokojnie przetrwać. Wytwarza też tą taką bulwę przetrwalną, ten lignotuber inaczej, który umożliwia jej przetrwanie pożarów i wszelkiego rodzaju uszkodzeń. Także nawet jeśli byśmy z takiego eukaliptusa cinerea stracili większość pnia, to wystarczy, że fragment jedynie tam przetrwa i z niego on spokojnie sobie na wiosnę odbije. Także wiążę z tym eukaliptusem spore e, nadzieje i myślę, że powinien w przyszłym sezonie zadebiutować w gruncie. O ile oczywiście przezimuje w dobrym stanie, bo też różnie bywa z zimowaniem eukaliptusów, nawet jeśli mają dobre warunki. E, tam z tyłu to jest Melaleuca brachyandrus. Małe sadzoneczki, ale również nabierające siły i tempa wzrostu. E, tutaj mamy jeszcze kolejne sadzonki tej melaleuki. Oczywiście więcej eukaliptusa cinerea. No i zobaczcie tutaj ten y, Eukaliptus gomphocephala. Sadzoneczki fajnie sobie rosną, fajnie sobie radzą. Tutaj mam jeszcze większe okazy, zobaczcie. Jest bardzo fajny przyrost, cały czas intensywny wzrost. Tutaj mamy kufliki, słuchajcie, to będą chyba Callistemon citrinus. Nie. Tak, Callistemon citrinus, czyli ten najbardziej popularny, również wytrzymuje spore mrozy, wbrew pozorom. Około minus dziesięć albo nawet więcej, ponieważ u niektórych nawet w Polsce w gruncie potrafił przezimować. Tutaj Leptospermum scopiarium. Zobaczcie, jak pięknie się zazieleniło, jak ładne przyrosty dostało. I tutaj Leptospermum continentale aż się wykłada. Bardzo fajnie sobie roślinka radzi. Tutaj mamy kolejnego eukaliptusa. Jest to Eukaliptus grandis, bardzo wysoko rosnące drzewo i mam <laughs> pewne obawy, bo to jest jeden z delikatniejszych eukaliptusów, czy on sobie poradzi zimą u nas, czy da radę jakoś przezimować. No, trzymam kciuki za niego. Eukaliptus globulus, on dość jest właśnie, widzę, wrażliwy na te wszelkiego rodzaju zagrzybienia, bo tu go widzę, grzybek zaatakował, ale główny jakby pień rośnie, główne roślinki, gałązki rosną, także radzi sobie całkiem nieźle. Tu kolejne sadzoneczki Leptospermum, również ładnie rosnące. Ten Eukaliptus gomphocephala również radzi sobie i rośnie. No i tu zobaczcie właśnie ten Eukaliptus globulus. On coś tutaj ewidentnie cierpi i chyba go wystawię testowo jednego na dwór, żeby zobaczyć, jak on sobie będzie w tych warunkach radził. Ten z kolei, zobaczcie, bardzo ładny przyrost, nic złego się na razie nie dzieje, chociaż tutaj widzę delikatnie również grzybek wkroczył, ale to tylko te konkretne. I Eukaliptus cinerea ma z tym problemy. Tutaj guni też coś tam się zadziało na wyższych partiach i rozgałęzia się. No i tutaj mamy e, Eukaliptusa vinimalis. Tutaj nic złego się nie dzieje z przyrostami, cały czas intensywnie rośnie. W tej chwili roślinka osiągnęła już ponad metr wysokości. Jest to eukaliptus jeden z najbardziej mrozoodpornych. Dane literaturowe podają, że nawet do minus dwudziestu jeden. W niektórych przypadkach krótkie spadki potrafi wytrzymać. Już tutaj widzę taki fajny, zdrewniały pieniek się zaczyna wytwarzać, także ten eukaliptus, no, wiąże z nim dużą przyszłość, duże nadzieje i mam nadzieję, że przetrwa też zimę bez większych trudności, bez większych problemów. I tutaj ten eukaliptusik jeszcze mnie ciekawi, bo nie pamiętam, czy to jest robusta, czy radiata. Zaraz wam powiem, mam na donicy zapisane.
Jaki to jest eukaliptus? Tu nie widzę żadnego. O! Eukaliptus robusta. I zobaczcie, ten eukaliptus również bardzo ładnie, jego nic nie bierze, żadne grzybki, nic. Roślinka bardzo ładnie się rozrosła. Pieniek też zaczyna wytwarzać korę i myślę, że ten eukaliptus również powinien sobie fajnie dać radę i, i myślę, że z niego też będzie duża e, pociecha. Tutaj jeszcze z takich roślin, nie wiem czy mirtowatych, ale też australijskich, Banksia integrifolia. Też fajnie się roślinka rozrosła. Są boczne przyrosty, także naprawdę miło. No i tutaj e, mamy jeszcze do czynienia z e, gujawą truskawkową i ona bardzo też elegancko, są przyrościki, także bardzo fajnie. No i przejdziemy sobie jeszcze do roślinek, które rosną na zewnątrz w doniczkach i zobaczymy, jak one się miewają.
No i jesteśmy już na zewnątrz, tutaj macie eukaliptusa guni, bardzo fajnie odbił, odnowił się po zimie, mam nadzieję, że jeszcze sporo podrośnie do jesieni i wykształci bardziej zdrewniały pieniek. Na razie jest dość taki zielony. Tutaj mamy kuflika zielonego, kuflika białego. Fajnie się pozbierały też. Tutaj kuflik biały. Tutaj mamy mirt, taki zwykły domowy, ale bardzo ładnie się fajnie ta sadzonka zagęściła i naprawdę dobrze teraz wygląda. Tutaj mamy sadzoneczkę eukaliptusa guni, dużo nowych przyrostów, bardzo intensywnie rosnąca, dostała też nową doniczkę. Tutaj eukaliptus pauciflora z ładnymi przyrostami. Bardzo fajnie się tak po zimie, po tym odchorowaniu pozbierał. No i przejdziemy sobie teraz do mirtów. Mirty bardzo ładnie rosną, bezproblemowo. Obok kuflik cytrynowy też duże przyrosty po przesadzeniu. No i zobaczcie sobie jeszcze na pozostałe mirty tutaj. Kwitnący, owocujący, bardzo ładny mirt. Naprawdę pięknie się prezentuje, jeszcze zielony. Zobaczcie, fajna roślinka i pięknie pachnie, gdy ją poruszymy. Także naprawdę super, super roślinki. To było w sumie na tyle z roślin mirtowatych. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.